Nim dotarł do Warszawy, dorastał w carskiej Rosji, targanej rewolucjami społecznymi, politycznymi i artystycznymi. Życie jednego z najwybitniejszych malarzy dwudziestolecia międzywojennego to Odyseja. W jego dziełach odcisnęło się piętno artystycznej wędrówki. Bolesław Cybis, niczym antyczny Odys, przemierzał świat w poszukiwaniu uniwersalnych wartości, miejsca na ziemi i twórczego spełnienia swojej wizji świata. Najważniejsze doświadczenia młody Cybis zebrał, studiując w Charkowie. Po zajęciu przez bolszewików Ukrainy uciekł do Konstantynopola, gdzie obserwował barwne życie wielkiego portowego miasta, rysując akty oraz tworząc pierwsze awangardowe obrazy. Przybywając do Warszawy, Cybis zasilił szeregi jednej z najważniejszych grup artystycznych dwudziestolecia – Bractwa Świętego Łukasza. Studenci Warszawskiej Szkoły Sztuk Pięknych skupili się wokół profesora Tadeusza Pruszkowskiego, wybitnego pedagoga, guru artystycznego, mistrza. Pobyt w Warszawie to dla Cybisa wyjątkowy czas dzielony pomiędzy wielkomiejskie życie w prężnie rozwijającej się stolicy, ale i letnie, przepełnione atmosferą lenistwa plenery uczniów Pruszkowskiego w kolonii artystycznej w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą. Cybis podziwiał sztukę włoskiego renesansu, dlatego na początku lat trzydziestych wyjechał na długą wyprawę do Włoch, na Sycylię i do Afryki Północnej. Artysta rysował wówczas malownicze pejzaże, przyglądał się tamtejszym mieszkańcom oraz faunie i florze. W przededniu wybuchu drugiej wojny światowej malarz dotarł na pokładzie transatlantyku Batory do Nowego Jorku, gdzie przygotowywał obrazy do pawilonu polskiego na wystawie światowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Do Polski już nigdy nie wrócił, a w Stanach Zjednoczonych tworzył prace inspirowane kulturą rdzennych Indian oraz otworzył bardzo popularną wytwórnię ceramiki, która stała się towarem eksportowym Stanów Zjednoczonych. Jedyna duża wystawa twórczości Cybisa odbyła się w Muzeum Narodowym w Warszawie w dwa tysiące drugim roku. DESA Unicum na aukcji monograficznej Bolesław Cybis, Odyseja Artysty prezentuje wybór czterdziestu dwóch prac pochodzących w większości ze spuścizny po tym wybitnym malarzu. Tworzone w Konstantynopolu, Warszawie, Kazimierzu, w Łowickiem, nad Morzem Śródziemnym i w Stanach Zjednoczonych ilustrują bogactwo osobowości artystycznej Cybisa.